Dzień dobry, spotykam się z moją przyjaciółką Grażynką. Sprawa dosyć ważna. 31 lipca 2023 roku w Gdańsku oficjalnie został przedstawiony, otworzony dworzec PKP. Pani Grażynko, jak się podoba dworzec nasz nowy?
No podoba się bardzo. Jak się wejdzie, to patrząc na to wszystko dookoła, widok niesamowity, imponujący, pomimo że to tak długo trwało, o czym musimy pamiętać. No, można powiedzieć, że warto było czekać. Wykonano kawał dobrej roboty.
Zgadzam się z Panią w 100%, a pragnę nadmienić, że głównym wykonawcą remontu była firma warszawska Mostostal. Początek remontu datujemy na wrzesień 2019 i tak jak już powiedziałem, koniec 31 lipiec 2023. Oficjalnie został przedstawiony tutaj właśnie dworzec. Wiele ważnych, znanych osobistości się zjawiło, między innymi minister infrastruktury Andrzej Adamczyk, prezes PKP Krzysztof Mamiński. Natomiast, co mnie trochę zaskoczyło, zabrakło prezydent miasta Gdańska. Proszę pani Grażynko, czy to nie dziwne, że no takie huczne wydarzenie, taka uroczystość, dworzec z pompą oddany, a prezydent miasta Gdańska nie ma?
No i jest to dziwne. W sumie no, trudno mi jest powiedzieć, z jakich powodów nie było tu pani Dulkiewicz. Moim zdaniem być powinna jako nasza przedstawicielka, reprezentantka i tutaj jakieś tam antypatie no nie powinny mieć wpływu na to, tak? Mało tego, ja bym jeszcze to powiedziała, że no też tutaj poniekąd przyszłam zobaczyć otwarcie. Tego pierwszego dnia było tu mnóstwo ochrony. Na dzień dzisiejszy <laughs> nie ma żadnego ochroniarza. Trochę to jest dziwne, bo jednak ta ochrona być powinna, tak? Więc no jest to przedziwne, tak? Czym to sobie tłumaczyć? No ciężko powiedzieć. Może ze względu na te osobistości. Wczoraj to było tak pilnowane czy chronione, ale na co dzień, na dzień, przepraszam, dzisiejszy powinno, no też powinna być ta ochrona. Powinniśmy to widzieć, tak? Żeby od samego początku zadbać o to, na co czekaliśmy, no, mnóstwo czasu.
Zgadzam się z Panią w 100%, natomiast tutaj pragnę zauważyć, że tutaj są pewne animozje między obozem pani Aleksandry Dulkiewicz, a no to jest inwestycja rządowa, można powiedzieć. No i kilka takich suchych faktów przedstawię Państwu odnośnie tego naszego dworca. Dworzec został wybudowany w 1896, znaczy zaczęto budowę w 1896, a w 1900 roku oddano go do użytku. Natomiast co jest dziwne, zaskakujące poniekąd, sama wieża tutaj dworcowa została oddana do użytku w 1903 roku, to jest 3 lata po oddaniu budynku dworcu. Także ta wieża była dobudowana do istniejącego już dworca. No i generalnie dworzec gdański miał, że tak powiem, dwa generalne remonty. Na początku lat 60. i na początku lat 90. Ten trzeci to właśnie tutaj w 2023. Natomiast w pierwszej połowie 1960 roku była decyzja, bardzo blisko było decyzji, podjęcia decyzji, że dworzec miał być wyburzony.
Mhm.
Że był tak zniszczony po wojnie, że włodarze twierdzili, że nic z tego nie będzie i prawdopodobnie do wyburzenia. Natomiast tak los chciał, że po prostu miasto, państwo nie miało pieniędzy na nowy, że tak powiem, dworzec, na nowy gmach. I został się ten, który, tak jak mówię, na początku lat 60., na początku lat 90. przechodził gruntowne remonty. Tak jak mówiłem, remont ten obecny pochłonął wielkie pieniądze. Początkowo wyceniono na 100 milionów złotych. Bodajże w 2022 ta cena wzrosła do 109, no prawie 110 milionów złotych, a z tego co wiem, finalna kwota remontu tego dworca wynosi 120 milionów złotych. Także dworzec spełnia wszystkie najnowocześniejsze kryteria, oświetlenie energooszczędne, dla osób niepełnosprawnych, wszystko jest podporządkowane. Odzyskiwanie wody, także to jest, można powiedzieć, cudo techniki nowoczesnej. Pani Grażynko, cieszymy się, że dworzec w końcu został oddany do użytku. Wygląda to rzeczywiście imponująco, prawda?
Tak, też tak uważam. O, jeszcze tutaj Do tych kosztów, wiadomo, że to są ogromne koszty, trwało to długo, ale no, że tak powiem, patrząc na to, nie jestem jakimś wybitnym znawcą, widać, że do każdego szczegółu, do każdego detalu no, jest przywiązana wielka waga, jest to wszystko zrobione naprawdę fajnie, czuć ten klimat i aż miło jest wejść. Nawet gdybym, że tak powiem, gdzieś przychodziła, nie znała, z samej ciekawości weszłabym, jest warto, pachnie nowością, no jest, widok jest imponujący, tak? Chce się tu wejść, po prostu chce się tu wejść.
No rzeczywiście te ściany, wie Pani co, to wszystko jest odnowione. Mało tego, te wszystkie, że tak powiem, rzeźby, tak? To wszystko jest nawiązane do początku działalności dworca, także tego nie było. To było zniszczone w początku lat, podczas tej pierwszej renowacji było to wszystko zniszczone i dalej było kontynuowane to. Natomiast teraz w 2023 roku wszystko zostało odnowione, przywrócone do pierwotnego charakteru. Pragnę jeszcze tylko dodać, że tutaj, jak twierdzą działacze PKP, opóźnienie spowodowane było między innymi, przerwę, bo tutaj zapowiadamy pociąg.
Pociąg Intercity Gdynia ze stacji Berlin Hauptbahnhof do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie 18:35, przyjedzie z opóźnieniem około 45 minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
No jak widzą Państwo, wszędzie opóźnienia są i rzecz normalna. Także tak jak mówię, opóźnienie <laughs> właśnie w dworcu, właśnie jak tłumaczył PKP, włodarze PKP, wynikało właśnie z wymagań też postawionych przez gdańskiego konserwatora zabytków. Pandemia też swoje dołożyła i oraz wiele tu takich robót było trzeba wykonać dodatkowych, których w wcześniejszym kosztorysie w ogóle nie było zakładane, że coś takiego będzie miało miejsce. Także cieszymy się z oddanego do użytku dworca. Tutaj jeszcze jest nie wszystko może tak do końca zapięte na 100%, bo wszystkie te punkty gastronomiczne, usługowe, ich jeszcze nie ma. Dopiero mają się podpisywać umowę z PKP, mają się wprowadzać, natomiast na chwilę obecną nie ma tych punktów. I jedno jest pewne, na pewno wróci McDonald's. To jest pewne. I punkty mają być z tygodnia na tydzień, ponoć ma się zapełniać dworzec i żeby służył nam wszystkim, i miejscowym, i turystom, prawda?
Dokładnie tak, ale też tutaj słuchając Tego początkowej rozmowy, że ten dworzec miał być kiedyś wyburzony, tak, bo tam nie było pieniędzy.
Tak.
No ja się cieszę, że nie było tych pieniędzy, <laughs> może nie powinnam tak mówić, ale to jest kawał historii i cieszę się, że ona przetrwała do dzisiaj, bo uważam, że no wszyscy z nas powinni to zobaczyć, tak? Pomimo tego czekania polecam każdemu wejście tu, poczucie klimatu tego dworca. No ja bym sobie życzyła, żeby to wyglądało tak, jak to wygląda na dzień dzisiejszy.
No oby, ja myślę, że tutaj włodarze PKP wezmą przykład z Gdyni, gdzie dworzec gdyński cały czas pięknie pilnowany, mimo upływu lat po remoncie świetna forma i wszystko ładnie, ale widać tam też właśnie pracowników ochrony, widać, że jest pilnowany. Myślę, że w Gdańsku będzie podobnie, że to będą dbali. O, znowu opóźnienie pewnie jakieś.
Pociąg Ekspres Intercity Posejdon ze stacji Kołobrzeg do stacji Warszawa Zachód przez stację Iława Główna, Warszawa Wschód, Warszawa Centralna wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
Pewnie tak.
Pociąg jest objęty rezerwacją PIS. Wagony 11, 12 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony 13, 14, 15 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony 16, 17 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu wagonu 13. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Proszę bardzo, tak właśnie brzmią nowe megafony na gdańskim dworcu, na holu. Znajdujemy się właśnie na holu, w poczekalni, także
I to jest też miło słyszeć po takim czasie oczekiwania na otwarcie tego dworca. To jest, no, też fajne, tak?
dokładnie tutaj każdy element, który właśnie to cieszyć się, że to w końcu wróciło do Gdańska, do Gdańszczan, że możemy to wszyscy korzystać, jak wcześniej powiedziałem, i gdańszczanie, i turyści. Także no dobrze, dziękuję serdecznie za rozmowę, pani Grażynko.
Bardzo proszę.
Miłego dnia życzę.
Wzajemnie, dziękuję.
Do następnego spotkania i do następnego jakiegoś komentarza.
Dokładnie tak.
Miłego jeszcze raz, do widzenia.
Do widzenia.